Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Sławek Brak, wydawca portalu Kocham Tenis Stołowy. Z czym do Państwa, do Was wszystkich dzisiaj przychodzę. Hasło trzeba grać. To pewnego rodzaju slogan, który wytworzył się w czasie minionego sezonu, jak i poprzednich. Usłyszałem to od mojego kolegi Mateusza z klubu Lesznianka Leszna Górna, którego zresztą sam jestem częścią i można by rzec, jest to nasze hasło główne. Co kryje się za stwierdzeniem trzeba grać? Kilka pewnego rodzaju pomysłów, mianowicie to jest motywacja dla wszystkich członków zespołu, aby na każdym treningu dawali z siebie wszystko, a gdy przychodzi grać mecze ligowe, dawali z siebie jeszcze więcej. To naturalna motywacja, która pcha do przodu w związku z hasłem trzeba grać. A co jeśli w czasie meczu i po meczu coś nam nie wychodzi? Przegrywamy. Cóż, analizujemy nasze niepowodzenia, wyciągamy wnioski i dalej mówimy sobie cały czas to samo hasło. Przegraliśmy, owszem, ale trzeba grać. Dalej. Moi drodzy, kultura organizacyjna każdego klubu zakłada, że jest tam coś wyjątkowego, jest tam coś ciekawego, co sprawia, że jest to pewnego rodzaju wyróżnik a do tego, że chce nam się tam wszystkim przebywać. Hasło trzeba grać. Powiedzcie proszę, jak jest u Was? Czy Wy macie coś takiego, że kiedy się wchodzi na Waszą salę, to już wiecie, z czym to jest związane? Czy czuć w powietrzu pewnego rodzaju charyzmę jakiegoś kapitana, który na przykład swoją osobowością pociąga innych za sobą i wiecie, że przychodzicie do zespołu, w którym wszyscy dobrze się czują, bo ktoś o ten zespół dba. Dajcie znać, skąd w ogóle jesteście, kto, z jakich miejsc w kraju. Dajcie kciuka w górę, napiszcie jakiś komentarz, czy wy macie jakieś hasło, jakiś odzew w klubie, czy macie coś, co sprawia, że to jest dla was motywacja, żeby być razem w zespole. Kultura organizacyjna to coś więcej, aniżeli tylko i wyłącznie same treningi, same wyjazdy. To coś, co spaja wszystkich w zespole. Zalajkuj, udostępnij, skomentuj i daj znać, co tam u Was w klubie, skąd jesteście. Jeśli oglądacie tu i teraz ten materiał, pozdrawiam. Do następnego razu. Cześć.